Ja sięgam po takie książki, które sprawiają, że będę mógł podróżować. Po prostu. Niezależnie od tego, czy daleko, czy blisko. W każdym razie w inną przestrzeń, by spotkać się z innymi ludźmi, z innym myśleniem.
Często są to książki, które poleci mi ktoś zaufany, często są to książki zupełnie przypadkowo gdzieś przeze mnie znalezione i często są to książki, które są związane z tym, co aktualnie zaprząta moje myśli.
Czasami kieruję się czyimś poleceniem, czasami recenzją, którą gdzieś przeczytam, a czasami jednak wybieram książkę po okładce, chociaż w życiu staram się nie kierować tą zasadą.
Książek nie ocenia się po okładce podobno, ale ja trochę po okładce oceniam i sięgam często po takie, które jakoś mnie zaintrygują albo których okładka bardzo mi się spodoba, które mają jakieś piękne zdjęcie czy cudowną grafikę, ale też temat.
Najbardziej lubię takie literackie ciągi, kiedy narrator książki A czyta książkę B, albo autor jednej przyznaje się do inspiracji inną. Trochę takie literackie lokowanie produktu, ale motywowane wyłącznie intuicją czy potrzebą autora. No i potem idziesz do księgarni i na półce z nowościami widzisz na przykład Denis Johnson Sny o pociągach. I wtedy nie patrzysz na okładkę, nie słuchasz się recenzji, tylko bierzesz w ciemno.
Sięgnąłem po książkę Jeleny Kostiuczenko Przyszło nam tu żyć, bo od lat czytywałem jej reportaże publikowane w rosyjskiej Nowej Gazecie, niektóre nawet sobie odkładałem. Po tę książkę warto sięgnąć również z uwagi na osobę tłumaczki Kasi Kwiatkowskiej-Moskalewicz, która sama jest świetną reporterką.
Mam taką swoją listę autorytetów, które są dla mnie drogowskazami. Moim autorytetem może być dobry bibliotekarz, sprawdzony księgarz, ulubiony recenzent czy krytyk, a przede wszystkim nazwisko autora czy wydawca.
Często jest tak, że sięgam po jakąś książkę, bo zainteresuje mnie jej tytuł lub przyciągnie do siebie jej okładka. Bardzo cenię sobie również polecenia moich koleżanek i kolegów z Domu Słów.
Sięgam po książki, które mi się podobają, z pięknymi okładkami i sięgam po książki, na przykład książki Czarnego, książki w seriach, które wiem, że są sprawdzone, wiem, że są dobre, na których się nie zawiodłam, na przykład seria amerykańska wydawnictwa Czarne, albo seria z białymi okładkami, seria reportaży, znak jakości Czarnego.